Moi kochani, przyjechałam na e, <laughs> Dzień Ognia. Pierwszy raz wyszłam z domu i pojechałam na Dzień Ognia. No. Dobrze, moi kochani, we, wjechałam, mam bilet, mam wszystko, wjeżdżam. Facet się zdziwił, że w ogóle nie jestem sama. No ale kurde, życie! Życie. Teraz czekam, aż wjechać, żeby sobie zaparkować. I zaraz wam pokażę te ognisko, które tam się solidnie pali. Już się nie mogę doczekać. Ej, no jaram się. No i chyba widzicie pierwszy raz uśmiech na mojej twarzy w tych vlogach. E, bo wszystko się pieprzy ostatnio. I laptop, i wszystko, ale o laptopie to nie w tym filmie. Dobra, albo w tym. Kto to wie, już się gubię w tym wszystkim. No i moi kochani, jestem na miejscu. <laughs> Przepięknie. Jaram się. No nie dosłownie. Wszystko zajebiście, ale weź teraz stąd wyjedź, jak tyle tu ludzi. Wszyscy czekają ładnie. Tam pełno samochodów. Pode mną pełno ludzi. To będzie ciekawy wyjazd. <laughs> A myślałam sobie, żeby wyjść wcześniej. Ale mówię, nie, poczekam do końca. To był chyba błąd. Ale idziemy. Co tam? Moi kochani, właśnie teraz dogrywam sobie e, kawałek z, z, z Dnia Ognia i chciałabym Was e, poinformować, jak było. Ogólnie było spoko. piętnaście funtów za wjazd było. Parkowałam na jakimś polu, ale klimat sam w sobie był zajebisty, bo wiecie, ciągniki, wielkie ognisko, to było coś innego niż, nie wiem, stadion, dużo ludzi i tak dalej. W przyszłym roku pewnie pojadę na stadion, żeby zobaczyć co i jak, a na stadionie też trzeba było bilety wcześniej kupić, więc trzeba będzie kupić wcześniej bilety, a tutaj na bieżąco mogłam sobie kupić, podjechać, zaparkować. Mm. I szczerze, jakby było teraz zimniej niż jest, to takie ognisko to zajebiste, zajebisty pomysł, Bo przy tym ognisku było mega ciepło. Ja akurat pojechałam tylko i wyłącznie na fajerwerki, ale jakbyście tak mieli jechać sobie ze znajomymi, chwilę wcześniej wypić sobie piwko, czy wypić sobie kawę, to polecanko wlatuje. No, wracamy do oglądania, znaczy do przerabiania.